Hej, hej, witam Was w kolejnym haulu lumpeksowym. Dzisiaj naprawdę dobrze się przygotowałam na niego. Posprawdzałam sobie, ile kosztuje dana rzecz w sklepie, a za ile ja ją kupiłam, żeby sobie porównać. Po drugie, otwarcie było o dziewiątej, pojechaliśmy o dziewiątej dwadzieścia. Słuchajcie, o dziewiątej dwadzieścia byłam na miejscu. Ludzie mieli już totalnie pełne koszyki, po cztery koszyki nawet, więc wiedziałam, że już za wiele nie kupię i faktycznie powiem Wam, dużo rzeczy już niestety ubyło i dorwałam fajne rzeczy, ale mogłam dorwać lepsze, jakbym była na czas. Dzisiaj jestem na wysokich obrotach od rana, więc kawka wleciała. Widziałam właśnie, że dużo rzeczy ludzie kupowali kaszmirowych. Widziałam piękny sweter u jednej pani, pleciony, różowy z Ralpha. Z Ralpha on był. No ale niestety pokażę Wam, co udało mi się dorwać i wbrew pozorom jest tego całkiem sporo. Cała taka torba. Za wszystko dałam dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Spodnie, dżinsy ogólnie są po trzydzieści złotych w dzień dostawy. Reszta rzeczy jest na wagę. Wszystkie rzeczy mniej więcej sobie poważyłam, żeby zobaczyć, co ile kosztowało i porównać po prostu z cenami ze sklepów. Także lecimy po kolei. Wszystko oczywiście jak zwykle pokażę Wam na mnie. I ostatnio jakoś się tak złożyło, że w tym miesiącu nagrywam dużo więcej hauli lumpeksowych niż jakichś takich weekly vlogów, daily vlogów czy po prostu vlogów. Jakoś tak mam większą ochotę po prostu też na chodzenie po tych lumpeksach i wiem, że też te treści interesują Was bardziej, więc jakoś tak bardziej się do tego przyłożyłam i na tym skupiłam. I to będzie chyba trzeci haul w tym miesiącu. Także jak na mnie to naprawdę sporo, bo przeważnie dodawałam tak dwa na miesiąc albo jeden i reszta to były vlogi. A teraz jednak postawiłam na haule, więc mam nadzieję, że się cieszycie. Będę Wam pokazywała wszystko po kolei, tak jak tutaj mam. I pierwszy sweterek kupiłam sobie z Mango. On jest w rozmiarze S. Tu mamy metkę. W przepięknym, błękitnym odcieniu i powiem Wam, że ja go wzięłam ze względu na to, że po prostu jak go dotknęłam, był tak milutki i mięciutki w dotyku. On jest taki pleciony. No uważam, że jest prześliczny w pastelowym kolorze. Idealny właśnie już na wiosnę, czy jeszcze na tą zimę. W ogóle mi się wydaje, że mi jest dosyć ładnie w takim odcieniu. I tutaj mamy w składzie, już Wam czytam, w ogóle ta metka też jest, zobaczcie, nowiutka. W ogóle widać, że ten sweter jest nowy. pięćdziesiąt trzy akryl, czterdzieści poliester, cztery elastan i trzy wełna. Także tak wygląda skład. Nie jest może jakiś idealny, ale sweterek z Mango w przepięknym odcieniu pastelowym, bardzo przyjemny w dotyku, więc wzięłam. Ten sweter wzięłam na oko, nie przymierzałam go i powiem Wam, że wygląda lepiej niż się spodziewałam.
Piękny jest ten kolor. On jest taki bardziej dopasowany, ale akurat tutaj mi to nie przeszkadza. Z takim golfikiem, właściwie taki półgolf, ale powiem wam, że jest tak aksamitny, tak przyjemny w dotyku. I do tych spodni też fajnie wygląda. Później wzięłam taką sukienkę, przymierzałam ją i to była jedna z niewielu rzeczy, które <laughs> przymierzałam. Znalazłam też po kodzie przekierowanie na stronę Zary. Co prawda nie było dokładnie tej sukienki, ale znalazłam identyczną, którą ktoś gdzieś tam sprzedaje na jakiejś stronie za sto czterdzieści złotych. Ja myślę, że ona około dwieście by kosztowała. Właśnie, jeszcze sweter. Sweter kosztował sto pięćdziesiąt złotych na stronie, bo sprawdzałam. Znalazłam prawie taki sam, także nawet jeśli nie znalazłam identycznych rzeczy, to sugerowałam się bardzo podobnymi, z podobnym składem i tak dalej, także za taki sweterek z Mango musiałabym dać sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt złotych, ja dałam za niego dwadzieścia. Jeśli chodzi o sukienkę, kosztowała też dwadzieścia złotych, bo to są takie dosyć lekkie rzeczy, także nie zapłaciłam za nie jakoś bardzo dużo. I ta sukienka bardzo mi się podobała, jak na mnie leżała. Ona jest też z takimi rozcięciami. Jest chyba maxi, albo taka prawie maxi. Jedyne co, to kolor nie do końca mi odpowiada. Też przymierzałam i właśnie mówili mi, że ten kolor taki nie do końca do mnie, ale mimo wszystko ona jakoś tak bardzo mi się spodobała. W ogóle ten materiał, dzięki któremu tak pięknie opina ciało i bardzo ładnie to ciało wygląda w tej sukience. I stwierdziłam, że wezmę. Jako, czekajcie, bo ja się tutaj nie mogę z nią odnaleźć. W końcu się udało. Teraz tak patrzę na nią i widzę, że ona jest delikatnie inna niż ta, którą oglądałam za sto czterdzieści złotych, bo tamta miała jeden rękaw. Tutaj mamy dwa, ale wygląda tak. Tutaj mamy metkę. Ona jest w rozmiarze S. Wygląda tak. Tutaj mamy taką bluzkę, można powiedzieć. I do tego tu jest taka nitka, żeby nam tutaj trzymało. I jest taka długa, długa, długa. I tu ma takie gdzieś rozcięcie, o, na nodze. Także dosyć y, głębokie jest to rozcięcie i przepięknie wygląda według mnie, tylko ten kolor. Ale przymierzę, ocenicie sami, czy do mnie pasuje, czy nie. Zobaczymy. No i tutaj rzecz, nad którą się zastanawiam. Dajcie mi znać, czy mam ją zostawić, czy jednak nie, bo to jest coś, co chyba najbardziej mnie zastanawia w sumie. I tak ona wygląda z przodu. Od boku mamy tak, z tej strony, a z tej ma właśnie tutaj to rozcięcie na nogę. Dajcie mi znać. Kolejna bluza jest z firmy Drykorn, tak mi się wydaje, że się to czyta, jeszcze Wam pokażę. To jest sto procent bawełny i zastanawiałam się nad nią, czy ją wziąć, czy nie wziąć. Sprawdziłam sobie w internecie, po ile takie bluzy stoją. I słuchajcie, znalazłam bardzo podobną za czterysta pięćdziesiąt złotych, jakoś do pięciuset, coś takiego.
I faktycznie widziałam, że ta marka jest dostępna na Zalando, także wydaje mi się, że tam są właśnie takie bardziej markowe ubrania. Ja powiem Wam szczerze, że w życiu nic stamtąd nie zamawiałam, ale orientuję się po tym, jak moi znajomi stamtąd zamawiają, że właśnie ubrania typu jakiś Tommy już, Calvin i tak dalej, więc bardziej w tym kierunku. No i właśnie na tej stronie była też firma Drykorn. I tutaj mamy jeszcze metkę w środku. Ona jest z kapturem, była cięższa, kosztowała pięćdziesiąt złotych, ale stwierdziłam, że skoro normalnie ona kosztuje czterysta pięćdziesiąt czy pięćset, no to pięćdziesiąt złotych to dużo nie jest. I fajna właśnie też, bo jest sto procent bawełny, bardzo miła w dotyku. To jest, słuchajcie, niby rozmiar S, ja bym powiedziała, że to jest jakiś oversize, albo jeśli nie, no to bardziej M K. I tu mamy metkę. Tak, sto procent bawełny. Powiem Wam, jak teraz na nią patrzę, to możliwe, że jest to S K. Troszkę większa, ale S K faktycznie pasuje, bo jednak jak patrzyłam ją na wieszaku, czy też, wiecie, po prostu w rękach, to wydawała mi się dużo większa niż gdy ją ubrałam. No i tak ona wygląda. Bardzo ładna, taka minimalistyczna właśnie, tylko trzeba sobie ją wyprać i wyprasować. Bardzo mi się też podoba, że ten napis nie jest taki krzykliwy, jednak jest dopasowany pod kolor bluzy, dzięki temu jest taki bardziej minimalistyczny. Ja nie mam nic przeciwko jakimś napisom, ale nie lubię takich, wiecie, typowo ogromnych napisów, które po prostu krzyczą, co to za marka. Później wzięłam takie spodnie Angels, takie bardziej vintage, coś takiego. One stoją po około dwieście pięćdziesiąt złotych w internecie. I widać, że to jest już takie faktycznie lata dziewięćdziesiąte, one są z wyższym stanem i bardzo mi się spodobały, z tego względu, że ładnie leżały, przymierzałam je. Mają piękny odcień jeansu, jasne, kojarzące mi się właśnie z takimi latami osiemdziesiątymi i dziewięćdziesiątymi. Podejrzewam, że one z tamtych czasów są i po prostu się zachowały. Tutaj mamy też, że rozmiar trzydzieści sześć, bo widać, że nawet ta metka jest bardziej vintage. I tutaj mamy gdzieś skład, widziałam, już Wam czytam, dziewięćdziesiąt osiem bawełna i dwa elastan. Także takie bawełniane dżinsiki. Ja lubię spodnie z bawełny, bo one bardzo ładnie układają się na ciele, są takie elastyczne i na mnie spodnie bawełniane zawsze leżą dużo lepiej niż takie, wiecie, twarde dżinsy. No te Wam powiem, bardzo ładnie leżą, w ogóle te nogawki mi się podobają. W takim naprawdę jasnym odcieniu mamy coś takiego. Z tyłu wyglądają tak.
Później mamy Levi's. Nie mogło, nie mógł się obyć po prostu haul bez Levisów. Ja zawsze chociaż jedne Levisy dorwę i kocham to, że tak łatwo można dorwać Levisy. I sprawdziłam te konkretne modele. Tu mamy trzysta dziesięć Super Skinny, rozmiar dwadzieścia siedem i już Wam powiem, ile one kosztowały w internecie, bo zrobiłam sobie screena. trzysta dziesięć. Znalazłam identyczny model na Zalando za czterysta dziewięć złotych, ale można też dorwać za około trzysta. Nie takie same granatowe, ale jednak patrząc identyczny model w tym samym odcieniu jeansu, no to ta pierwsza cena. Także mamy coś takiego, wyższy stan i jeszcze metki wam pokażę. Tutaj co prawda już widać, że ta metka jest delikatnie, no nie powiem, że zniszczona, bo ona nie jest zniszczona, tylko po prostu tutaj lekko ma te boki już takie odstające, jakby wiecie, o co mi chodzi. Ale ogólnie sama metka jest w dobrym stanie bardzo. Zdziwiłam się, bo nie przymierzałam ich, wzięłam je na oko, zakładałam, że będą mi dobre. No i faktycznie ogólnie tutaj w talii wszystko jest ok, ale na długość całkiem długie są. Jeszcze mam tutaj sporo, sporo luzu, jak widzicie, przy nogawkach. W ogóle mam skarpetki w stitche. I z tyłu wyglądają tak. Z tej rzeczy się na maksa ucieszyłam. Jest to bluza z Gymsharka. No idealna po prostu dla mnie na siłownię. No ja uwielbiam odnajdywać w ogóle sportowe ciuchy. Ja w ogóle kocham sportowe ciuchy i powiem Wam, że w ostatnim czasie chodzę dużo więcej w leginsach i dresach niż jeansach. I uwielbiam właśnie też taki sportowy styl, może też dlatego, że właśnie dużo śmigam na siłownię. I po prostu ta bluza, ja ją widzę idealnie do jakichś leginsów. No po prostu super. Z Gymsharka tutaj mamy rozmiar X S. I znalazłam w internecie identyczną, w identycznym odcieniu, po prostu no jeden do jeden. Już Wam powiem za ile w moich screenach. Za czterdzieści pięć euro. To nam daje sto osiemdziesiąt dziewięć złotych dokładnie. A ja ją kupiłam za około trzydzieści, niecałe trzydzieści złotych ona kosztowała. No a spodnie to już Wam nie mówiłam cen z tego względu, że każda para była wyceniona na trzydzieści złotych. No ta bluza Gymsharka świetna. No po prostu jak na mnie. I powiem Wam, że też jest bardzo wygodna. No ja ją widzę idealnie do jakichś leginsów czy coś. No super. Kolejna bluza z Calvina Kleina. Zastanawiałam się ją, czy ją wziąć, czy jej nie brać. Miałam taki dylemat, ale zobaczyłam, że ona też koło dwudziestu pięciu złotych kosztowała. Mówię, dobra, wezmę. Tak ona wygląda.
I ona jest mniejsza niż metka przewiduje, bo właśnie jak ja ją przymierzałam, no to ona jest na mnie dobra, więc wypada taka X S ka. Na metce mamy rozmiar dwanaście, także nie wiem, czy ona się skurczyła, czy ma jakąś taką inną rozmiarówkę, nie mam pojęcia. Nie wiem też, czy to jest męska, czy damska, ja uważam, że jest taka unisex. I tutaj mam już taki trochę większy ten napis, ale wydaje mi się, że tu się bardzo dużo dzieje i chyba właśnie to mi się spodobało, bo ja albo stawiam totalnie na minimalizm, albo już gigantyczny miszmasz, <laughs> powiedzmy. Tak wygląda z tyłu. I tutaj mamy metkę. W ogóle metka nowiutka, powiem wam. W ogóle ta bluza też wygląda jak nowa. I tak, mamy tutaj sto procent bawełny. Myślę, że fajnie by wyglądała do czarnych jeansów albo czarnych leginsów, bo też mi się wydaje, że jest taka dosyć sportowa mimo wszystko. Z tyłu wygląda tak, bo jakoś tak do tych jeansów mi nie do końca pasuje. Kolejne spodnie też za trzydzieści złotych i mamy tutaj pięćset jeden. Ja jak widzę pięćset jeden, które są chociaż mniej więcej w moim rozmiarze, to biorę zawsze. Tutaj mamy akurat rozmiar W dwadzieścia osiem L trzydzieści dwa i mamy tutaj sto procent bawełny ekskluzywnej. <laughs> I tak. Tak wyglądają z przodu. One są zapinane, no przeważnie jak pięćset jeden, chociaż wydaje mi się, że chyba wszystkie pięćset jeden są zapisa-, zapinane tak na guziki. Z tyłu wyglądają tak i powiem wam, że ta metka, no po prostu stan perfekcyjny. Także jestem bardzo zadowolona z tych jeansów. One mają też takie, no nie szersze, ale można powiedzieć proste nogawki. No i ten kolor jeansu to jest mój zdecydowanie ulubiony, taki jasny jeans. Uwielbiam. No te lewisy są mi tutaj, e, za duże, jak widać, ale no naprawdę szkoda mi ich było nie brać, z tego względu, że no pięćset jeden wiadomo. Z tyłu wyglądają tak, myślę, że szłoby je jakoś ugrać, żeby tutaj, wiecie, założyć jakiś pasek, no bo naprawdę stan idealny. No tutaj też troszkę mi odstają. Nie wiem jeszcze, co z nimi zrobię, ale no ogólnie krój i model najlepszy według mnie. Ja uwielbiam pięćset jeden i zdecydowanie są to moje ulubione spodnie, jeśli chodzi o lewisy. W ogóle dorwałam jeszcze świetny sweter, taki zapinany tutaj na guziki w odcieniu takiego brązu, sto procent wełny jagnięcej i ktoś go odwiesił i go szybko zgarnęłam. Dałam go mojej siostrze, bo wiedziałam, że ona po prostu, wiecie, uwielbia materiały tego typu i tak dalej, także nie mam go, nie pokażę wam go, ale musicie mi zaufać na słowo, że był przepiękny. No i sto procent wełny jagnięcej, bardzo drogie są takie swetry. Ten był w stanie idealnym, w takim naprawdę pięknym brązie. Później wzięłam sweter Tommy Hilfiger, rozmiar M, wełna i kaszmir.
Stan idealny. Nie jest ani żaden rozciągnięty, ani wyprany, nic. Widać, że był, było po prostu dbane o niego. W stanie idealnym. Pokażę Wam jeszcze tutaj ten golfik, jak go sobie tutaj trochę... Zobaczcie, jaki on jest piękny, minimalistyczny, no śliczny. Tutaj mamy metkę w stanie idealnym. Ja się czasami dziwię, że ludzie oddają takie rzeczy do lumpeksu, naprawdę, mi się czasami w to wierzyć po prostu nie chce. I tutaj mamy metki Tommy, W W W, dziewięćdziesiąt jeden wełna i dziewięć kaszmir. Coś pięknego. Zobaczcie, jaki ładny jest ten sweter. Pięknie wygląda. W takim właśnie wielbłądzim odcieniu. I na koniec dorwałam bluzę w takim miętowym odcieniu, pistacjowym, coś takiego. Ona jest większa w rozmiarze L z Marco Polo. Tak wygląda. Pobrudziłam ją od podkładu, jak ją y, przymierzałam, co widać zresztą tutaj u góry. I tu też mi się spodobało to, że ona ma taki minimalistyczny ten napis. No on jest wielki, ale podoba mi się chyba to, że te bluzy mają kolor napisu dopasowany do koloru bluzy. Tak jak było właśnie z tamtą, co Wam pokazywałam wcześniej, tą białą. Ona ma tutaj takie rozcięcia po bokach z obu stron. I tutaj mamy metkę. Proszę, organiczna bawełna sto procent. No ona jest większa, no bo to jest jednak L-ka, ale ja lubię takie luźne bluzy, takie oversize'owe i dużo lepiej czuję się w takich, niż jakbym miała mieć taką X S albo S, która by mi tak opinała ciało, bo jednak jak stawiam na bluzy, to zawsze stawiam na większe i w ogóle ładny kolor ma, taki pastelowy. No i to by było na tyle w tym haulu. Mam nadzieję, że taki haul Wam się podobał. I powiem Wam, że mimo tego, że faktycznie troszkę się spóźniłam, to wydaje mi się, że dorwałam całkiem sporo rzeczy i myślę, że też cena mimo wszystko warta tych ubrań. Dajcie mi znać, co Wy myślicie, która rzecz najbardziej Wam się spodobała, a my widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Dajcie mi też znać, czy chcecie właśnie więcej takich hauli, czy jednak chcecie więcej vlogów. Będzie mi bardzo ta informacja przydatna. I buziaczki, miłego dnia.